Chciałem powiedzieć, że mi niechcący kliknąłem nie ten guzik. I muszę drugi raz nagrywać, albo już nie będę nagrywał i będzie jedna. Chodzi o auta. Oglądałem auta dzisiaj, dwa, trzy, przepraszam, i była reklama na koniec. Wkurwiła mnie 12-minutowa reklama, a dali mi półtorej minuty bajki na koniec i ja mam 12 minut, kurwa, brzydko czekać. I dzieci mają czekać 12 minut, to są jaja jakieś. I chciałem zatrzymać, bo chciałem
Brałam, przepraszam.
pokazać, że to
Czy mogę napić się wody?
To widzicie, ten kanał to samo robi. Jaja, też parę minut reklama, 7-8 minut, a dają minutę, dwie serialu na przykład, jak ktoś pamięta, Święta Wojna, jaja się robią w telewizji i my mamy za to kurwa płacić abonament. Dziecko czeka 12 minut, żeby minutę, półtorej na przykład, albo dwie obejrzeć bajki. To miał 3-4 minuty. Mogliby darować już tą reklamę. I to często robią nieraz to w filmach dla dzieci animowanych albo bajkach. O, i ten kanał też to robi. Kończę i nie będzie chyba drugiej części, to będzie jedna część.